Jem.
Ej! Ej.
Czemu masz facetkę na ten?
Kto?
Jezu, a przeszkadza ci to? Masz jakiś problem do facetek? Bo ja mam.
Ale wyglądasz jak muminek na tym awatarze, no.
<laughs> No właśnie, ale wiesz, że to jest najlepsze? Ja nic nie zmieniałem.
Witek, weź to zobacz, we- weź zobacz tego muminka.
<laughs> Dodaj muminka.
You are my friend now.
Jest, jest. O! Jezu, policjant!
Dobra, ja z...
Mam pytanie. Gdzie się kurwa znajduje wieża Eiffla?
<laughs> Ja. Francja, Paryż, <laughs> Witek.
<laughs> Nie, nie o to mi chodziło, Marek. To nie tak jak myślisz.
Szerokiej drogi.
Au!
Nie czuję się zaproszony do pojedynku. Mój pies mnie zaprasza jedynie. No nie połykaj!
<laughs> Ale ty jesteś gruby, Tirowski.
E, teraz tak.
Ale mi się podoba ten
Spotkaj się, bo ci jedynkę wpiszę zaraz! Kurde, co to jest? Ja pierdzielę.
Ja!
Gdzie ja jestem?
W dupie, nie wiem, gdzie ja jestem.
O cholera, ale tu... Nie, to musi być to.
To musi być Ameryka.
O cholera, to nie to! O kurde, ale pizdowy ten znak jest. A, <laughs> dobra. O, gdzie jest Boliwia?
Mamy te same.
Co? O kurde. Gdzie ja jestem? Co to jest?
Mam jedno życie.
O!
Kurwa, bo idą! Ała!
Mix Muda. <laughs>
Co?
Patrzę po krajobrazie, patrzę, że jest chujowa pogoda, to trafiam w Szwecję. Patrzę, kurwa, że są...
Patrzę na krajobraz, wszystko mi na Tajlandię wygląda. Gdzie ja jestem?
Ale miła policja, ja dziękuję, naprawdę, Madryt.
To jest Bratysława.
Naprawdę.
<laughs> Chyba jakiś menel.
Orzeł.
Pierdalaj, bo cię kopnę zaraz.
Orzeł. Orzeł.
Pierdalaj.
Ale jest Riza, także... <laughs> Ej, to jest sklep!
A.
Taki nowy przy tych starych wszystkich rzeczach.
Teraz ma, Sebuś.
Ej, czemu zostałem wyrzucony?
S na was, wygrałem.
Czemu zostałem wy wyrzucony?
Ale ja zostałem wyrzucony, ja się...
No ja też. Dlaczego?
Ty oszukujesz, Marek, ty nas wywalasz, a później <laughs> mówisz, że wygrałeś. Co to ma być
Nie, co to ma być?
Jak was wywaliło?
wywalanie się?
No wywali...
Poza...
Babcię widzę, babcię widzę.
A... Babcie widzę, babcie widzę. Nie, w Meksyku nie ma ruchu lewostronnego, debilu.
A gdzie jest? Nie mów mi gdzie nie ma, tylko gdzie jest?
Nie wiem, dobra, daj.
To się jeździć nie da normalnie przecież. Ja się cofam, a nie jadę do przodu, co jest?
Ej, jakaś mała strasznie. Co nie mają stron w ogóle internetowych.
No giga mała. Ty, po jakiemu to jest? A, bo tam się nie da. Ty, tam się nie da. No właśnie. O, chwila, chwila.
Gdzie, gdzie nie sięga? Ja nie, nie wiem, gdzie nie sięga.
Okej.
O, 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 o.
Jakiś uniwerek.
Mam sklep.
Ej, stary, jest problem.
On zaznaczył, no co za śmieć.
Ja cię słyszę.
Ty.
Dobra, ja dałem chyba najbliżej.
Jakiś ping dałem.
Ja też dałem jakiś ping.
Co?
To jest od razu, jak wychodzisz.
Gdzie jest Hungary?
Ja nie wiem, stary. Co to jest za kraj?
Mam, mam, mam. Po, yy, koło Austrii. <laughs>
<laughs> Koło Austrii.
No kurde, gdzie jest ten hotel?
Jak to czarnoskóry, co to znaczy?
Czy to był Auchan? No i tak, Auchan. Zapieprzyli znak Auchan.
<laughs> Co kurwa za screena?
Ty! <laughs> No nie mogę. No <laughs> zapieprzyli normalnie.
Ej, wiesz, mam nazwę miejscowości, to jest Góra Suti. I to jest Rumunia. Góra Suti.
E, gdzie jest... Gdzie jest Rumunia?
<laughs> Góra Sutków.
Jeszcze jak?
Nie wiem, jadę, jadę z tej wioski, kurde, wypieprzam. Oni jakieś święto obchodzili. Święto zapieprzenia logo Auchan. <laughs> Dlaczego w jakiejś Afryce jest wil? <laughs> No nie no. Co to jest? Ty widzisz te, te drzewa? To jest willa afrykańska jakaś.
In Old Goa, jakiś Old Goa, Old Goa. Nie wiem. Dlaczego Indie są tak dużym państwem? Dlaczego to w ogóle państwo jest?
Popieprzyło, ja miałem problem, jak z Witkiem graliście.
Ciebie popieprzyło.
Chłopie, ciebie popieprzyło, jak ty znasz, kurde, państwo po samej ziemi. Weź ty do mnie nic nie mów.
Shut up, retard.
Ja ci mogę i tak dać live'a, bo to jakby... On na...
Live poszedł.
Ja już mam.
Ale nie, nie, po co? Je, jego nie warto.
Dobra, przekonał mnie.
<laughs> Czemu te światła są takie? Boże święty, kim ja jestem! I się zaczęło. Nie, dobra. Znak był. Cofaj, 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 cofaj. Znaki widzę na niebie, a jednak nie.
To, to są... Mm.
Kurde, cofaj tam.
Mi się też kojarzy, ale właśnie tak...
Mi się też kojarzy, ale co z tego, że mi się kojarzy, skoro nie wiem.
Mm.
Ale śmieszne światła, zobacz. <laughs> Ha, ale fajne! Ty, ja chcę takie na święta.
Ja wiem.
Ale jakie zarąbiste. Nie, to tam łódkę lepiej.
Aż czterdzieści.
Nie, co to jest za Tajwan? Ale jeepa mam.
A...
Uciętego. Mielił się z podłogą, zobacz. No zobacz, jak go ścięło. Ty, grubas! A nie, to babka. <laughs> Zobacz, czy w Afryce mają ubrania? No właśnie.
No tak, tak nie chodzą ubrani w Afryce ludzie.
Oni tam... O. A, ta ciężarówka to chuj jej w dupie. O, <laughs> zobacz.
O, to...
Jedziemy za ciężarówką. Tata, tata. dziewięć H D speed.
Lata siedem to jest, o kurde.
O kurde.
To który jest z kolei.
Ten ten.
Jedzie! Patrz jaki róż!
Albus.
Miskę różową mają. Zobacz jaki gang Olsena. Yeah!
<laughs> O!
Ale bramę o, ich stać było na takie rzeczy.
U.
Nie, to nie, co ja w ogóle patrzę, to nie ten kraj. Przecież to jest, to jak już. Nie, nie to, to, to trzecie.
<chuckles> Trzecie.
Czekaj, gdzie jest to czwarte? Znaczysz. Tak to wygląda.
O, to t
Papież! Papież!
Mamy to!
Ale...
<laughs>
Mamy.
Nie no, gdzie mają papieża? Ja pitole. Chłopie, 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 chłopie.
Źle robiłem w Challengerze. Co?
Mam dwanaście minut na taśmie i w dwanaście minut zrobiliśmy trzy mapy. To nie jest tryhard. Jak ty mi na jednej mapie po dwóch minutach dałeś cel, a ja nawet nie zdążyłem się rozejrzeć i ty mówisz, że to jest oczywisty Singapur.
W sensie ja...
Skąd papieża mają w Afryce? Zacznijmy od tego w ogóle. Jakaś babka ukradła, jak była, kurde, w Watykanie, widziała papieża na pogrzebie Benedykta szesnastego, przyszła sobie do jego siedziby, wzięła jakiś obraz, popę
To...
Ja bym stwierdziła, że ładny.
i sobie wyszła.
Co? Odnośnie Afryki, to chciałbym tylko zauważyć, że zmapowany jest południowy wschód Afryki. No i Senegal, okej?
Widzisz, on to... Zobacz, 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 on to wie.
Parę rzeczy jeszcze.
Widzisz?
Ale...
Marek, ty się nawet broniąc się wkupujesz, wiesz? Weź już nic nie mów, naprawdę.
Jak już lepiej
Ty nawet się broniąc się wkupujesz.
Proszę.
Ty to słyszysz w ogóle. Czym ty jesteś? Pub, no super. Pół, <laughs> pół angielski, pół arabski. O, Suzuki, siema. O kurde.
Ej, Seba, jak się obrócisz do tyłu, to widzisz tył świętego Mikołaja.
No właśnie widzę tego Mikołaja. Mają dupcie ma. Ty, drugi też jest. Dwóch jest. Uuu. Nie, co to za pole?
Dali.
Kurde, jestem w Polsce. Zadaś walne.
O.
Elektrostatycznie. To
O.
A, Liechtenstein.
jednak był Liechtenstein! Wiedziałem! Po co zmieniałem na Australię?
Nie, to jest Austria dalej.
Znaczy Austrię. Marek, mogłeś poczekać, bo nawet nie wiedziałem, co to za państwo.
Niech się walka zacznie.
Ty strzeliłeś w Stany Zjednoczone i byłeś najbliżej.
No bo to były Stany Zjednoczone.
No, a nie, nie wiem, bo ja... Kurde!